Schron przeciwlotniczy, dokładnie mówiąc wentylacja. Nie będę wam podawał dokładnej lokalizacji. Z tego, na, na przykład z tego powodu, że podwórko jest ogrodzone i trzeba zadzwonić i poprosić, czy ktoś ewentualnie mógłby otworzyć, żebyście, że tak powiem, nie nachodzili ludzi. Ale jak dobrze poszukacie, to być może wam się uda znaleźć. Pokażę wam, pokażę wam dwa, tylko dwa wejścia, które są ogólnodostępne i ewentualnie tam wam powiem. Ale to zróbmy tak, że będzie to w częściach, żeby nie było zbyt łatwo. To jest wentylacja schronu przeciwlotniczego. I na razie to tyle.